Panie Jezu, chcemy przejść z Tobą drogą krzyżową. Niech na tej drodze towarzyszy nam Maryja. Pragniemy przez rozważanie najtrudniejszych momentów z Twojego życia odkryć, jak bardzo nas kocha. Jak bardzo nas kochasz. Pomóż nam zjednoczyć się całym sercem z Tobą.
I teraz ciekawostka. Popatrzcie na kościół i tam pod tymi dwoma tablicami, może ktoś ze starszych, aby tam stanął, pokazał stópkę Maryi. O, bardzo proszę. Podnieś głowę i spójrz na wizerunek mateczki oraz tablicę wmurowaną w zewnętrzną ścianę kaplicy sanktuarium. Jaki napis okala ryt przedstawiający stopkę Matki Bożej? No dzieciaki, idźcie tam zobaczyć. I co tam jest napisane? Kto wie, szybko tu do księdza. Jest tam stópka, wracamy na miejsce. Jest tam napisane: chwyćmy się śladów Maryi. Więc idziemy śladami Maryi, będziemy tropić ślady łaski Bożej. To teraz podejdziemy do stacji pierwszej tutaj na wprost. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która ucierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przyjąłem te niesprawiedliwe oskarżenia i wyrok z miłości do Ciebie, jednak było to dla mnie bardzo trudne. Bolało mnie, że Piłat zamknął swoje serce na kto nim naprawdę jestem. Pomyśl przez chwilę o, o tych, których oceniłeś, uznałeś, że nie są dość fajni, że nie pasują do twojej paczki znajomych. Ja byłem w tych osobach. Panie Jezu, naucz nas, jak nie oceniać i nie odrzucać innych ludzi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Teraz zobaczcie, kochane dzieci, mamy krzyż. Z tym krzyżem będziemy wędrować i wszyscy idą za krzyżem. To jest nasz przewodnik, krzyż Pana Jezusa. Ruszamy do stacji drugiej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste.
Troszkę wolniej, wolniej, wolniej.